Dobry wieczór, witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu dwudziestej szóstej kolejki rozgrywek Fortuna pierwszej ligi. Dzisiaj Zagłębie Sosnowiec wygrywa z G K S-em Jastrzębie dwa do jednego. Jest z nami trener drużyny z Jastrzębia Grzegorz Kurdziel. Witam panie trenerze, bardzo proszę o podsumowanie spotkania.
Niestety muszę powiedzieć, że Zagłębie dzisiaj wygrywa zasłużeniem. Zagraliśmy najsłabsze dwadzieścia pięć minut w tej rundzie. Było to między piątą a trzydziestą minutą, kiedy rozpędziliśmy Zagłębie, ale niczym innym jak naszymi prostymi wyborami. I to nawet nie były straty, tylko wybory, brak komunikacji, takie piłkarskie momenty, stracona piłka w środku, brak zebrania drugiej piłki i w tym momencie Zagłębie przejęło inicjatywę nad meczem. Prosiliśmy się o tą bramkę, jeszcze na dodatek sami sobie ją strzeliliśmy. Jeżeli chodzi o drugą połowę, dobrze weszliśmy w tą drugą połowę i przenieśliśmy ciężar gry na połowę Zagłębia. Natomiast różnica między moim zespołem dzisiaj a zespołem Zagłębia była taka, że jeżeli oni dostarczali tą piłkę w pole karne, posyłali bardzo mocne podania czy dośrodkowania w pole karne, dzięki czemu nawet strzeliliśmy bramkę samobójczą, sobie niestety. I, a my posyłaliśmy te piłki dosyć łatwe do przeczytania, czy przez bramkarza, czy kontrolowania przez obrońców. Plan był na pewno inny, natomiast plan planem, a rzeczywistość rzeczywistością. Zagłębie dzisiaj zasłużenie wygrywa dwa jeden.
Dziękuję bardzo. Są jakieś pytania do trenera? Jeżeli nie, dziękuję bardzo za pierwszą część.
Ja jeszcze, jeszcze chciałem dodać, jeżeli mogę od siebie dodać jedną rzecz. Fajnie jest być trenerem, jeżeli wszystko wychodzi, natomiast wiadomo, dzisiaj wszyscy powie-, powiedzą, że Jastrzębie spadło z pierwszej ligi, ponieważ te straty punktowe są spore. Natomiast piłkarze, my trenerzy i piłkarze jesteśmy profesjonalistami i w tym momencie liczy się to, jak zareagujemy na tak trudną mentalnie dla nas wszystkich sytuację. I ze swojej strony mogę zapewnić, że jako sztab dołożymy wszystko, żeby ci zawodnicy do końca walczyli o każdy metr boiska, o każdy rezultat w każdym meczu, żeby się rozwijali jako zespół i żeby każdy z zawodników rozwijał się indywidualnie. Dziękuję.
Witam bardzo serdecznie na drugiej części konferencji po meczu Zagłębie Sosnowiec G K S Jastrzębie. Przypomnę, Sosnowiczanie wygrywają dwa do jednego. Jest z nami trener drużyny gospodarzy, pan Artur Skowronek. Bardzo proszę o podsumowanie meczu.
Dobry wieczór.
No, gratulacje bardzo dużo dla drużyny, bo wygraliśmy bardzo, ale to bardzo ważny mecz dla, dla naszej szatni, dla naszego klubu. I ważne, że w takim meczu staraliśmy się po prostu grać w piłkę i na pewno ta pierwsza połowa pod kątem tego, jakbyśmy chcieli prowadzić grę, w wielu fragmentach dobrze wyglądała. Dlatego tym bardziej piłkarzom chwała, że potrafią po prostu kontrolować emocje w trudnej sytuacji dla drużyny. Mam nadzieję, że taką pierwszą połowę będziemy więcej oglądać. Myślę o następnych meczach, które są już przed nami, bo piłkarze, mam nadzieję, złapią taki komfort psychiczny i będą mogli właśnie więcej pokazywać tego, co potrafią. Potrafią dużo i nieraz już to pokazali. Wygraliśmy bardzo ważny mecz, chwilę się cieszymy, myślimy już o najbliższej przyszłości. Dziękuję.
Czy mam jakieś pytania do trenera?
Jedno pytanie, bo to był tym razem bez konsekwencji, to był piąty mecz w tym, w tym roku, w którym Zagłębie straciło bramkę w końcówce. To chyba musi być powodem do, no, do zmartwienia jakiegoś, do zastanowienia, z czego to wynika.
No, ale widział Pan dzisiaj sytuację. Jastrzębie oczywiście było w sytuacji takiej, gdzie musiało wszystko wrzucić już jak gdyby do naszego pola karnego i z tego było takie zamieszanie, gdzie wydawało się, że jest faul na Michale, ale to niestety nasz zawodnik jakby przeszkodził w interwencji Michałowi.
No tak.
Byśmy o tym nie mówili, ale to oczywiście analizujemy, natomiast no czasami to w futbolu się zdarza. Tutaj nie ma, nie wiem, problemu z bieganiem, biegamy sporo, biegamy dużo w high speedach, sprintach. Zespół jest dobrze przygotowany fizycznie i to teraz na pewno będzie procentowało w takim chociażby kwietniu, gdzie tych meczów jest po prostu bardzo, bardzo dużo. No przeciwnik walczy o swoje zawsze. Naszym zadaniem jest to, żeby po prostu kontrolować piłkę i w tym posiadaniu piłki być dłużej z takim większym cwaniactwem.
Tu tydzień temu w sparingu z Tychami grał w zespole Zagłębia testowany Ukrainiec. Czy on zostanie w Zagłębiu, czy... Jak to wygląda?
No, zobaczymy, Miki wygląda nieźle piłkarsko. Są różne procedury, które musimy złapać organizacyjnie i zobaczymy, jak, jak finalnie to, to wyjdzie.
Dziękuję.
Jeżeli nie ma więcej pytań, to dziękuję bardzo. Życzę miłego wieczoru.